Hej, yo, witajcie ludziska, jestem brooule, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dragon Age Początek. E, w tym odcinku odbijemy tą oto wieżę. Dobra, także lecimy tam. Znowu będziemy musieli gadać z tym pieprzonym Carrolem, którego nie wiem, czy lubię. <laughs>
Ta wieża nie jest taka ciekawa, kiedy dostaniesz się do środka, prawda? Stąd wygląda dużo lepiej. W takim razie chodź.
No to dalej, lecimy, zabijemy te ścierwa wszystkie, które tam są. Eee, mam nadzieję, że to nie będzie takie długie, znaczy, że ta podróż nie będzie taka długa na szczyt. E, wiem, że tam spotkamy kolejnego towarzysza. E, będzie to mag.
Oby
E, mag bardziej nastawiony na...
nade mną zlitował.
E, bardziej taki kapłan. O, dobra. Także ta brama zostanie już zamknięta, jak tam wejdziemy. Także my się niczego nie boimy, wchodzimy bez żadnego pierdzielenia. Okej, koniec. No jak widać, tu się działy naprawdę bardzo, bardzo złe rzeczy. Eee, tu coś mamy, tutaj też niczego nie ma. Idziemy dalej. Eee, oj, tu coś mamy, proszę państwa. Toaletka, no, słaby okład leczniczy i tutaj mamy krup śmieci. Eee, elfi korzeń. O, elfi korzeń jest naprawdę spoko, ponieważ będziemy mogli z tego zrobić kilka mikstur. Eee, znaczy, z jednego elfiego korzenia zrobimy jedną małą miksturę.
Karigan, skoro legenda o twojej matce jest prawdziwa, to czy oznacza to, że miała wiele córek?
No i to wszystko. E, tu coś mamy?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
Tutaj niczego. Oj, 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 mamy jakąś skrzynkę.
Nigdy nie spotkałam żadnej z moich Matka nigdy o nich nie wspominała.
E, zebranie, jesteś potrzebny. O, jest, otworzył coś! Ja pierdzielę, jaki kozak.
Ale to może być prawda?
A mam pierwszą...
Skoro ty istniejesz, może było więcej takich jak ty.
Czekajcie, ściszę, ściszę sobie tylko grę, bo pieprzą, pieprzą!
Może dawno temu.
Bez przerwy pieprzą i...
Dlaczego pytasz?
Czekajcie, trochę sobie podgłośnię.
Mamy wampiri legendy o wiedźmach. Jedna z nich jest o wiedźmie Złuszu, wyjechała bardzo daleko od domu, aby osiedlić się na bagnach Tellari.
Okej. Aby słyszeć, o czym oni gadają ze sobą, biadolą, biadolą.
I co
E, śmieci, pył, lyrium, ojejku.
z tego?
Same śmieci, naprawdę.
Uważasz, że mogę ją znać?
Skoro jedna legenda okazuje się prawdą, inne też mogą, prawda?
Spodziewałem się czegoś lepszego.
Kto wie, ile takich na całym świecie.
Eee, dobra, także mamy... Chyba tutaj będzie pierwsza walka. Oj. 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 Jest, mamy ją. To jest właśnie nasz towarzysz.
To ty. Nie, nie podchodź bliżej. Szary strażnik czy nie rozgromię cię w mgnieniu oka.
Nie jestem tu, żeby z tobą walczyć. Wayne? Wayne? Dobrze wyczytuję tą, te imię? Czekajcie, pogadamy z nią. Nie wiem, nie wiem kto to jest, ale...
Należę do kręgu. Ważniejsze pytanie brzmi, co ty tu robisz? Templariusze nie wpuściliby cię bez powodu.
Z tego co wiem, ona ma naprawdę bardzo dobry ekwipunek jak na początku... E, na początku gry, jak... Jak, jako nowy towarzysz, o tak powiem. Także warto byłoby ją e, wziąć do ekipy.
A więc służysz templariuszom, tak jak się obawiałam. Czy mają prawo likwidacji? Rozkaz od wielkiej kapłanki pozwalający templariuszom całkowicie zlikwidować krąg. Mają go czy nie?
Jeju, ja nie wiem, to nieistotne, nie, nie zaatakują bez posiłku, nie, nie zaatakują bez posiłków. Nie, ale Gregor spodziewa się, że wkrótce je otrzymają. Jeju, nie wiem co naprawdę powiedzieć, chyba jedynka.
A więc Gregor sądzi, że nie ma już nadziei dla kręgu. Pewnie uznał, że już wszyscy zginęliśmy.
Tak, bo coś tam mówił właśnie o tym. Już mi się przypomina.
Zostawili nas na pastwę losu, ale nawet w tym więzieniu udało się nam przetrwać. Jeśli jednak skorzystają z prawa, nie będziemy w stanie stawić im oporu. Powiedzmy tylko, że doszło do pewnego rodzaju buntu pod przywództwem maga imieniem Uldred. Gdy powrócił z bitwy pod Ostagarem, podjął próbę przejęcia władzy w kręgu. Jak widzisz, wynik nie był taki, na jaki liczył. Nie wiem, co się stało z Uldredem, ale jestem pewna, że to wszystko jego sprawka. Nie zamierzam pozwolić, by krąg został zniszczony przez pychę i głupotę jednego człowieka.
Zostaw to mnie, uratuję magów. Co więc zamierzasz?
Wzniosłam barierę na drzwiach prowadzących do wieży, żeby nic nie mogło zaatakować dzieci. Nie będziesz w stanie wejść do wieży, póki bariera działa, ale jeśli przyłączysz się do mnie, by uratować krąg, usunę ją.
Dobrze, pomogę ci, a templariusze mogą w każdej chwili przypuścić atak. Musimy postarać się uniknąć przelewu krwi, nie zgadzam się, likwidacja to jedyne wyjście. Dobrze, pomogę ci.
Kiedy Gregor zobaczy, że zabezpieczyliśmy wieżę, rozkaże swoim ludziom się wycofać. Jestem tego pewna. On nie jest fanatykiem.
Chcesz pomagać tej prawiącej morały guwernantce? Ratować te żałosne imitacje magów? Pozwolili zamknąć się w zagrodzie jak bezmyślne bydło. Teraz ich panowie wybrali dla nich śmierć. Niech więc umierają. Zasługują na to.
Oj, co ty gadasz w ogóle? Wiem, że gdy będę się z nią kłócił, powiem jej, że to nieprawda, że nie ma racji, to będę miał na minusie reputację, reputację u niej. Mm.
Ale dobra, pogadamy z nią jeszcze.
Spójrz, jak oni żyją. Jak niewolnicy zakonu. Nie szanują ani samych siebie, ani własnej mocy. Dlaczego ja mam ich szanować?
O ja pierdzielę, nie wiem, co naprawdę teraz wybrać.
Niech ci będzie.
Petra, Kinon, pilnujcie ich. Wrócę prędko.
Wynne, na pewno dobrze się czujesz? Byłaś ciężko ranna.
Win, a nie Wayne, kurde.
Może powinnam iść z wami.
Pozostali bardziej was potrzebują niż ja. Nic mi nie będzie. Zostań z nimi. Dopilnuj, by byli spokojni i bezpieczni.
Miej wiarę, nie zawiedziemy.
Twoja pewność siebie jest pocieszająca, ale dopilnuj, żeby nie zapomnieć przez nią o swoich słabościach. Jeśli jesteś gotów,
Dobra, mamy kolejnego towarzysza. Ona jest naprawdę bardzo, bardzo cennym towarzyszem. Co prawda, Morrigan jest bardziej nastawiona na atak, ale ja bym chciał wziąć Win, dobrze, tak? E, Zevrana, okej, i Alistara oczywiście.
Tak.
Nie Aiden, Alistara.
Tak.
Czyli standardowa ekipa, oprócz e, Morrigan. Akceptuj. E, no i super, zobaczymy, co ona tutaj ma. Jak widać, ma e, uzdrowienie grupy, jest naprawdę, kurwa, zajebiste ona ma skille. Takie skille kapłańskie wszystkie. Mm, co prawda przydałoby się coś na atak, ale to da się zrobić. Czekajcie, muszę sprawdzić na jej e, umiejętności. Eee, co ty tutaj masz, koleżanko moja? Tak, masz ożywienie. Co to jest ożywienie? Mag ożywia nieprzytomnych członków drużyny w okolicy, odnawia im też małą ilość żywotności. Eee, masz trzęsienie ziemi, masz też regenerację. O, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Eee, aura heroizmu, uczestnicy... Ale zajebiste ona ma skille, jejku, coś pięknego, kurna. Niebo w pysku. A, sorry, że tak powiedziałem, to niebo w pysku, ale po prostu obejrzałem pewien, fi pewien filmik e, i tak teraz, teraz tym spamuję. Eee, blablabla. Czekajcie. Co miałem teraz zrobić? Aha, miałem sprawdzić jej ekwipunek, co ona tutaj ma. Wiem, że szatę ma dobrą. Eee, tak. I kostur też ma zajebisty, jejku. Mm. No, zajebiście, dobra. Idziemy stąd. Już dużo czasu straciliśmy siedząc, yy, siedząc tutaj bezczynnie. Czekajcie, kiedy macie kolejne poziomy? O, Alistair prawie ma poziom i ja w sumie, także elegancko. Dobra, e, czy my to otworzymy? Niestety nie. Za mały poziom. Zajebiście po prostu. E, gdzie mam iść teraz? Tutaj, tak? Kolejny... O, piwnica. A tutaj? Pierwsze piętro. Wiecie... Aha, piwnica jest zamknięta, no to gówno.
Proszę bardzo. <laughs> Trochę mnie zdumiewa, że zdołałam utrzymać tę barierę tak długo.
No to czekasz, na co czekasz? Usuń, usuń ją wreszcie. Dobra, z grubej rury.
Szykuj się na najgorsze. Nie wiem, co może czyhać.
Nie obawiaj się, pani. Nasz szary strażnik świetnie radzi sobie z niespodziewanymi napastnikami. Wiem z własnego doświadczenia.
Chyba masz rację.
Dobra, czekajcie, jeszcze, jeszcze nie, bo naprawdę nie wiem, co mnie tam czeka. Eee, niby mam jeszcze... Aha, bo pierwsze piętro dopiero jest tutaj, tak? Tamty, ten, tamtędy wyjść nie możemy. No cóż, dobra, także musimy od razu z grubej rury.
Tak? Chcesz o czymś pomówić? Jeśli nie...
No weź, rozpieprz tą bramę cholerną.
Gotów?
Jestem gotów, zniszcz barierę. I co, tutaj będzie jakaś walka od razu z grubej rury? Zapisywanie gry, no super, no czyli na pewno coś zaraz będzie. O! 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 Mamy walkę, kochani! Także lecimy z tym koksem. Łaja! Bu! Dobra, pięknie, jest! Mamy kolejny poziom Alistara i zajebiście! Woohoo!
Podróżując z tobą nie musimy takich miejsc.
Bijcie się, nie dajcie się! Dobrze! Jejku, ten ogień mnie po prostu... Znaczy te skille tego... tych demonów, nie wiem co to w ogóle jest. Aha, bo jak oni giną, to takie coś robią. Okej, dobra. Alistair ma kolejny poziom, więc rozdamy sobie e, dwa do siły oraz jeden w kondycję. Dalej. E, damy sobie tutaj śmiałość. Niezłomna odwaga wojownika daje mu premię do obrażeń, odporność fizycznej i umysłowej. O, ale to jest zajebiste. Bardzo fajny... A Templariusz? O, to też jest całkiem fajne. Forteca umysłu. Co by tutaj dać? Co by tutaj dać? Tutaj jeszcze niczego nie możemy dać w e, broń i tarcza. E, no cóż, musimy dać śmiałość, tak? Niczego innego nie ma. E, gdy... Mm, gdy wymaksuję sobie tą umiejętność, czyli, znaczy, no, gdy zdobędę śmiertelny cios, to potem będę, e, będę maksować ten pasek i to będzie naprawdę fajne. Dobra, graj. E, no i cóż, dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Cy-, czysty welin, super. E, zwłoki żołnierza. O, okłady lecznicze i to trzy, zajebiście, o to chodziło, pięknie, normalnie, cudownie. Jest moc z nami. E, tu kolejny templariusz. Jest, okłady lecznicze, Boże, ale zajebiście. Super, naprawdę super. Oj, kolejni, kolejni, kolejni do mnie idą. Kolejni. Chodź tu, koleżanko. Trzęsienie ziemi, rzucenie...
Co to jest? W ogóle? Aha! Dobra. Mogę tak jebnąć? O kurwa, nie poszło w ogóle. No jebać to. Eee, co to jest? Na kogo zaklęcie? Dobra, na siebie pieprznij, bo widzę, że tutaj sobie... Nie, nie, no, źle radzisz. Dobra. Czwóreczka. Ósemeczka. I ty, Alisterze, dwójeczka, tak żeby było. Nalajcie, nalajcie, easy, easy, easy. Ej, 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 ej! Aiden, uciekaj, bo cię leją wszyscy. Czekajcie. Eee, spróbujemy użyć tego, uzdrowienie grupy. Zobaczymy, jak to działa. Oho, całkiem nieźle. Dobra, jeden nie żyje, jeden nie żyje, też zaraz ginę. Eee! Wypieprzajcie ode mnie, wy gnoje zgnil, zgniłe. Czekajcie, teraz znowu Alister. Chodź tu, użyj jedynki, a ty, moja droga... Eee, ożywienie, Mako, to nie tutaj. Mm. Regeneracja, użyj regeneracji na mnie! O kurwa, chyba coś się poszło. A nie, działa, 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 działa! Jest pięknie! U nas naprawdę bardzo fajna. Bardzo fajny towarzysz, chociaż bardziej, znaczy przydałyby się też troszkę, przydałoby się też troszkę skilli ofensywnych. Mm, ale to da się naprawdę nap- naprawić. Eee, coś tu jeszcze mamy, czekajcie, coś tu wyleciało. Eee, kawałek papieru, dobra. Także pierwsza, pierwsza komnata została oczyszczona, lecimy dalej. Nie boję się was, easy, szmaty. Dobra, nie żyję, nie żyję, nie żyję, ja też zaraz ginę. Won ode mnie, gnoje. A ta, ta, jo, oczywiście sobie stoi, co? Zamiast mi pomóc, co ty robisz? Regeneracji miałaś użyć. Dobra, użyła regeneracji, więc teraz możemy się lać. Jebo! Nie! Stary Zewran, uciekaj. O kurwa, zaraz ginę. Niedobrze. Ej, uleczyła mnie! Ale kozak. Dobra, super, poszło całkiem easy. Okej. Coś wyleciało? Chyba jednak nie. Okej, super. Uff, tu mamy pierwsze piętro dopiero. Ja pierdzielę, ja myślę, że tu drugie, to dopiero pierwsze. Masakra. Troszkę to może potrwać. No ale cóż. Zwłoki. Amulet ucznia. Wow, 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 wow.
I runa, ale jest słaba runa, strasznie słaba. Eee, okład leczniczy, o, kolejne trzy okłady lecznicze, super. Już naprawdę mam dosyć sporo tych, e, tych układów, z czego się bardzo cieszę. E, tu niczego nie ma, więc możemy lecieć na pierwsze piętro. Eee, co to jest w ogóle? Aha, dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Więc już, kochani, wchodzimy do środka. Ile już nagrywam? Czekajcie, czekajcie, bo stoper włączony. Okej, dopiero szesnaście minut. Jakieś. <clears throat> Albo piętnaście, cholera wie. Ciekawe, ile pięter tutaj będzie. Yy...
Proszę, nie wchodź do magazynu. Mamy tam bałagan, nie zdołałem go jeszcze uprzątnąć. Próbowałem posprzątać, ale niewiele zdziałałem. Odpowiadam za stan magazynu. Muszę utrzymywać w nim porządek. Próbowałem się stąd wydostać, kiedy sytuacja się uspokoiła. Wtedy właśnie natknąłem się na barierę, a jako że nie znalazłem innej drogi wyjścia, wróciłem do pracy.
O Wayne, trzeba było się odezwać. Otworzyłabym ci drzwi.
Magazyn to znajome miejsce. Wolę być tutaj.
Jak możesz być tak spokojny? No bez kitu, to mnie też zastanawia.
To jeden z wyciszonych. Wyciszeni nie odczuwają emocji.
Wolałbym nie umierać. Wolałbym, żeby wieża powróciła do swego uprzedniego stanu. Być może Nial zdoła nas wszystkich ocalić.
Yy, co miałoby mu się... Co miałoby mu się powieść? Kto taki?
Mag imieniem Nial zjawił się tutaj z paroma innymi i zabrał litanię Adralli.
Litania chroni przed kontrolą umysłu. Czy mamy tu do czynienia z magią krwi?
Nie wiem.
Nie albo na spotkaniu. Powinien wiedzieć. Magia krwi. Tego się obawiałam.
Yy, co mam teraz robić?
Powinniśmy odszukać Niala. Dzięki litanii będziemy mieli szansę pokonać każdego maga krwi, na jakiego się natkniemy.
Życzę wam szczęścia. Może to wszystko niedługo się skończy. Do
Do widzenia, stary! Dobra. Gadaliśmy, gadaliśmy z człowiekiem bez emocji. E, tylko gdzie mam teraz iść? To jest bardzo dobre pytanie. Czekajcie, tu mamy poziom pierwszy. Tu mamy poziom trzeci od razu. Ja pierdzielę. Masakra. Czekajcie, czekajcie, skąd my przyszliśmy? Czekajcie, tu my coś tutaj jeszcze mamy. Kupa śmieci. Elfi korzeń, super, czyli kolejny, kolejny okład możemy sobie zrobić. Okej. Okay. Stąd przyszliśmy, bo tu mamy parter, czyli musimy lecieć tutaj. Okej, zapiszemy grę. I lecimy. Kolejna bariera.
Miejcie oczy.
O Jezus, maga, maga, magia krwi. Dobra, bijemy się z tym syfem.
Ale gówno. To leczy.
Będziemy się ścigać na punkty?
Nie ma leczenia! Ginże gnoju!
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Dobra, ginie. Eee, zabicie te... O Jezus, co tu się stało? Wszyscy nie żyją chyba, co?
Proszę, nie zabijaj mnie.
Bo co? Niech stwórca się nad tobą zlituje, mało. Tak, powiedz mi, dlaczego miałbym darować ci życie?
Wiem, że nie mam prawa prosić cię o litość, ale uwierz, nie chciałam tej całej śmierci i zniszczenia. Próbowaliśmy się tylko uwolnić. Uldred powiedział nam, że krąg poprze Logena, a Logen pomoże nam w zamian wyzwolić się spod wpływu zakonu. Nie wiesz, jak to wyglądało? Templariusze nieustannie nas obserwowali. Nie spuszczali nas z oka. Magia była tylko narzędziem. Dała nam... Dała mi siłę do walki o przekonania.
Walka o przekonania jest godna pochwały, ale cel nie zawsze uświęca środki.
Ty tak naprawdę w to nie wierzysz, prawda, Wynne? Zmiana rzadko następuje w pokojowy sposób. Andrasta nie pisała do władców imperium ostrych w swej wymowie listów. Tylko to odmieniła naszą cywilizację, uwolniła niewolników i dała nam zakon. Ale zginęli przy tym ludzie. Myśleliśmy... Zawsze ktoś musi zrobić pierwszy krok. Wymusić zmianę, niezależnie jaką cenę przyjdzie za to zapłacić.
Nic nie usprawiedliwia tego, czego się tutaj dopuściliście.
A teraz Uldred oszalał, a my jesteśmy w rozsypce i czekamy na śmierć z rąk tych, którzy chcieli nam pomóc. To przerażające.
Oczywiście ja jej nie zabiję, dlatego że mamy w swojej ekipie większość... E... Znaczy mamy... Nie, czekajcie, mamy większą ilość osób e, dobrych. Czekajcie, mamy Winnie, dobrze powiedziałem. Ona jest dobra, Alistair też jest dobry. E, I mamy Zewra... Zewr, Zewrat? Dobrze powiedziałem? <laughs> Już nawet, kurde, mam tyle gram w tą grę. E, tyle mam... E, tak długo chodzę z tymi towarzyszami, a nawet nie wiem, jak mają na imię. E, I wiem, że ten elf jest zły akurat, dlatego... Eee,
Co innego mogę zrobić? Jestem tutaj uwięziona.
oszczędzę cię, ale nie pomogę ci w ucieczce. O, to będzie dobre rozwiązanie.
Dziękuję. Stwórca z pewnością wynagrodzi ci miłosierdzie, jakie mi okazałeś.
Dobra, wypierdzielaj stąd. Uff, co my tutaj mamy? Kolejna książka, róża z czegoś tam. Mm, gdzie jest te kolejne piętro? Te kolejne... Oj, tu mamy kolejnych, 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 kolejnych przeciwników. E, tu mamy poziom pierwszy. Co? Poziom pierwszy? Przecież jestem na poziomie pierwszym. O co tutaj chodzi? Ja pierdzielę, to jest oszustwo.
Tu będziemy mieli do czynienia z tymi cholernymi potworkami. Oj, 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 idą do mnie. Okej. Żalejemy się z tym ścierwem. Nawet nie muszę używać magii, bo... Znaczy magii, nie muszę sterować e, moimi towarzyszami. Sami doskonale wiedzą, co mają robić. Bez mojej pomocy nawet. Super. No i elegancko poszło.
Dobrze nam poszło.
Jeszcze by się przydały jakieś okłady lecznicze, to naprawdę byłbym zadowolony. W sumie z żadnego, z żadnego okładu jeszcze nie, nie skorzystałem, odkąd właśnie gram z tą Winnie. E, coś tu mamy jeszcze? Czekajcie. O, mamy skrzynkę, która jest zamknięta i mój gnojek na pewno ją nie, jej nie otworzy.
Byle szybko.
To jest oczywiste. To jest oczywista oczywistość. Eee, kolejny pył z lirium, nie wiem po kiego mi to, ale weźmiemy. O Jezus, kolejni, kolejne plugawce. Kogincie gnoje! O ja pierdzielę, tutaj się ognie dzieją, jakieś w ogóle rzeczy, wiksy i w ogóle. Okej, rozpieprzyłem to. W sumie dużych obrażeń nie ma, jak wybucha właśnie. Ty, coś tu mamy, czekajcie.
Jak chcesz.
Toaletka, srebrny łańcuch, to jest prezent chyba, tak? Prezent. Tak. E, no i chyba to wszystko. Dobra, także lecimy dalej. E, musimy się dostać na te pierwsze piętro. Czekajcie, będziemy sterować Alistairem, dlatego że to jest tank. I ma największą ilość H P. Więc jak się na mnie wpieprzą, to naprawdę żaden, żaden problem. O, magia, magia krwi. O, kolesi się leją z tym, tym, plugawcem. Easy. O, pięknie poszło. W ogóle, kurde, chyba jedna z najprostszych walk w, w całej grze.